Perfekcyjna jakość dźwięku z JBL PartyBox Club 120. Głośnik, który łączy w sobie wyjątkowe funkcje audio i wizualne, oferując niesamowite wrażenia na każdą okazję. Potężny dźwięk stereo, głębszy bas i głośność pokrywająca obszar wielkości kortu do badmintona zapewniają doskonałe wrażenia audio na każdej imprezie. Niesamowite efekty świetlne, takie jak gwiaździste światła, smugi świetlne i światło stroboskopowe zsynchronizowane z muzyką, tworzą niezapomnianą atmosferę. Podwój czas imprezy dzięki wymiennej baterii, a szybkie ładowanie pozwala na 80 minut odtwarzania po zaledwie 10 minutach ładowania. Ergonomiczny składany uchwyt pozwala łatwo zabrać go wszędzie ze sobą. Dzięki klasie odporności na zachlapania IPX4 głośnikowi nie straszny nawet niewielki deszcz. W prosty sposób za pomocą przycisku parowania jednym dotknięciem możesz wzmocnić dźwięk na każdej imprezie, osiągając zawsze maksymalny efekt. Wejście mikrofonowe i wejście mikrofonowe gitarowe umożliwiają prowadzenie występów na żywo, dodając interaktywności każdemu wydarzeniu. Zostań gwiazdą imprezy i zapewnij sobie wyjątkowe wsparcie techniczne podczas występów na żywo. JBL PartyBox Club 120 to idealny wybór dla tych, którzy kochają muzykę i chcą, aby ich domowe imprezy były wyjątkowe.